Piąty dzień w Nepalu i leniwy poranek w Pokharze. Niespiesznie jemy śniadanie i szykujemy się na dzisiejsze atrakcje. Zaraz czeka nas przeprawa łódkami do położonej na niewielkiej wysepce świątyni Tal Barahi.
Nice to see your smile.
Pokhara to drugie co do wielkości miasto w Nepalu, ale jego atmosfera znacznie odbiega od stołecznego Katmandu. To spokojne miasto, gdzie rozpoczyna się wiele popularnych trekkingów górskich. Położone jest w cieniu łańcucha górskiego Annapurna i znajduje się tu drugie największe jezioro w kraju, Phewa Lake, do którego właśnie się udajemy.
Yeah, oh, that's beautiful. <laughs>
Pokhara to fajne miejsce do spływów kajakowych albo przejażdżek łodzią. W przystani Lakeside można wynająć kolorowe łódki wiosłowe czy żaglówki. My przemierzymy jezioro tradycyjnymi staroświeckimi łódkami napędzanymi siłą nóg.
See you tomorrow. Bye.
Wrażenia z przeprawy potęgują przepiękne widoki ośnieżonych szczytów masywu Annapurny. Płyniemy na niewielką wysepkę, na której znajduje się kamienna świątynia poświęcona bogini Barahi, jednej z grupy 7 bogiń matek w religii hinduskiej. Po przypłynięciu na wysepkę zachwycamy się cudownym widokiem na najwyższe góry świata. Wszystko tutaj wydaje się być spowolnione, a my chłoniemy każdy moment. Mieszkanki zapraszają nas do wspólnego, tradycyjnego tańca. To wyjątkowa celebracja kobiecej energii.
Powoli wracamy do hotelu, gdzie czekają na nas już spakowane bagaże i autokar, którym pojedziemy na miejsce startu naszej wędrówki. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, jak bardzo transformujący będzie dla nas pobyt w górach. Po spędzeniu kilku dni w komfortowych hotelach dwóch największych nepalskich miast wyruszymy zaraz na trekking przez malutkie wioski i osady. Podczas wędrówki skonfrontujemy nasze zachodnie przyzwyczajenie do życia w komforcie z obrazem ludzi, którzy żyją niezwykle ubogo, ale potrafią szczerze i prawdziwie cieszyć się życiem. Zmierzymy się ze swoimi słabościami i lękami. Pozwolimy im wypłynąć na powierzchnię, aby w duchu akceptacji i wsparcia każdego z nas mogły się rozpuścić i wsiąknąć w ziemię. Najwyższe góry świata będą cichymi świadkami naszej przemiany i naszego wzrostu.
So this is also. So this is the car being decorated.
Ile ludzi? Cała wioska! Cała wioska!
Procession going.
Wow, the ganze Ort!
40 kilo.
On the trek.
This is 40 kilo. So the hotel people.
O ile łatwiej jest spojrzeć na swoje życie, kiedy zmienimy perspektywę. W takim miejscu nasze problemy wydają się podobnie niewielkie jak my w otoczeniu ośmiotysięcznych gór. Po około 4 godzinach wędrówki nasz pierwszy przystanek, Australian Base Camp. Dziś tu zostajemy.
Lunch inside or outside?
Outside.
Outside. Outside?
The weather is fine.
Brawo, pani.
Oh, Hammer.
Ponownie spotykamy mężczyznę transportującego żywność. Wprowadzamy się do niewielkich pokoików, w których jest wszystko, czego nam potrzeba i nic ponadto. Wspólnie jemy przepyszny lunch na świeżym powietrzu, a pod koniec dnia praktykujemy jogę z najcudowniejszym widokiem, jaki możemy sobie wymarzyć. Jesteśmy w górach, jesteśmy w domu, coraz bliżej siebie. A jeszcze w Pokharze afera Barbera, czyli czego spodziewać się w nepalskim salonie fryzjerskim. Bartek sprawdził to dla nas tuż przed wyprawą.
देबै ने मांगे वाला बच्चा के। Hello, तनी ओकरा भेज तऽ साला सुतले छै की? फोनो नहि उठबै छै। कनि जल्दी आबे ने, फोन करै छियौ फोनो नहि उठबै छै। Body massage. Okay.
Okay.
A w dalszej podróży czekają na nas cudowne wschody i zachody słońca, prostota i bliskość natury. Jeszcze bardziej się do siebie zbliżymy i zobaczymy, jak naprawdę żyją ludzie w Nepalu. Odwiedziny w górskiej szkole będą dla nas wszystkich niezwykłym przeżyciem, które zostanie z nami na długo.
Kliknij subskrybuj, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Zapraszamy Cię też na kolejne nepalskie wyprawy w lutym i listopadzie 2025 roku. Fajnie, że zostaliście do końca. Do zobaczenia.